Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
Dziś naszym gościem jest pan Andrzej Matusiak, prezes Śląskiego Związku Szachowego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy o szachach. Wydawałoby się, że temat może marginalny, może nie na wakacje, ale chyba warto. Tym bardziej, że przed nami festiwal szachowy Szachy w Ustroniu łączą pokolenia. Nie byle jaki festiwal, bo także gościem specjalnym będzie arcymistrz, mistrz świata, indyjski szachista, o którym za chwilę. Ale zacznę od pytania, czy szachy w Polsce mają się dobrze? Bo to taka rzeczywiście marginalna trochę dyscyplina sportu, wydawałoby się, marginalna w mediach, rzadko się o nich mówi. Mówiło się niedawno głośno, kiedy Jan Krzysztof Duda osiągał wielkie sukcesy. Mówiło się w Polsce i mówi się chyba po serialu telewizyjnym Gambit Królowej. I co? I rzeczywiście nastąpiło ożywienie w Polsce?
W Polsce nastąpiło ożywienie właśnie. Jan Krzysztof Duda zdobył Puchar Świata. To był pierwszy taki sukces polskich szachistów, gdzie zwyciężył między innymi obecnego mistrza świata z Norwegii. I to jest na pewno rzecz, która spowodowała to, że większe zainteresowanie młodzieży, zwłaszcza młodzieży szachami. Również ten film w czasie pandemii siedzieliśmy wszyscy w mieszkaniach, w domu, obejrzeliśmy sobie ten serial i wiele osób wróciło do gry w szachy po tym serialu. Ja osobiście też byłem świadkiem, kiedy dzwoniono do mnie na przykład i pytano się, czy gdzie można znaleźć klub szachowy, żeby zacząć grać w szachy w klubie, dlatego że grał za czasów, jak był juniorem, miał 8-9 lat, później przestał grać i później chciał faktycznie po obejrzeniu tego filmu wrócić z powrotem. Szachy się też przeniosły do internetu i to spowodowało, że mimo że była pandemia, nie można było się często spotykać, uprawiać innych dyscyplin sportowych, natomiast szachy można było śmiało uprawiać poprzez internet.
Mówi się o tym, że szachiści mają stalowe nerwy. W praktyce jak to wygląda? Bo siedzą zawsze z takimi minami rzeczywiście skupionymi, ale no coś się w środku musi dziać.
Tak, często te emocje dopiero wychodzą po zakończonym pojedynku.
Mhm.
Widać to zwłaszcza wśród młodzieży, gdzie przegrywając często podaje rękę przeciwnikowi kulturalnie, elegancko, później odchodzi od stołu i po prostu biegnie, biegnie po prostu, żeby te wszystkie swoje emocje właśnie stracić podczas wysiłku fizycznego. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale żeby grać w szachy, dobrze grać w szachy, też trzeba dużo trenować fizycznie. Tak między innymi Jan Krzysztof Duda, który bardzo dużo biega, między innymi dużo pływa, musi również się przygotowywać bardzo fizycznie, bo często takie partie rozgrywane są przez 6 godzin. No, proszę sobie tak Że 6 godzin się siedzi przy szachownicy i faktycznie się myśli nad posunięciami nie tylko swoimi, ale przeciwnika, bo trzeba mniej więcej rozeznać, co może się zdarzyć.
Czyli organizm musi być przygotowany i przyzwyczajony do wysiłku, choć trochę innego typu, ale też musi być przygotowany do takiego siedzenia przez tych parę godzin.
Tak, często się mówiło, że refleks szachisty, ale ja bym tylko prosił zobaczyć, jak grają zawodnicy w blitzach, gdzie się gra 3 minuty ma się na partię, plus 3 sekundy za posunięcie.
Mhm. No właśnie już nie chciałem <laughs> przytaczać tych słów.
I ile to faktycznie tych emocji i to są najbardziej widowiskowe właśnie gry szachowe, zwłaszcza jak na przykład były ostatnio, był bardzo fajny turniej w Warszawie rozgrywany, były to Mistrzostwa Świata w szachach szybkich, to tam właśnie było widać, jak szachiści muszą jednak faktycznie szybko reagować.
Mówi się, tak jak pan przypomniał, refleks szachisty, ale mówi się też, że to gra królów. I jakim bylibyśmy społeczeństwem, gdybyśmy od dziecka wszyscy grali w szachy?
No ja to podam tylko na przykładzie. W miejscowości Trier w Niemczech zrobiono taki eksperyment, dwie szkoły koło siebie, po to, żeby była mniej więcej grupa uczniów o podobnym statusie materialnym. Przez 6 lat w jednej szkole były prowadzone zajęcia szachowe o jak gdyby obowiązkowe i się okazało, że po iluś latach, kiedy zrobiono badania, ta szkoła, gdzie były zajęcia szachowe, uczniowie bez problemu zdawali przede wszystkim egzaminy, dlatego że byli już odporni na różnego rodzaju stres, potrafili podejmować decyzje i też propagator właśnie zajęć szachowych już w młodym wieku, ale jest jedna zasada. Te dziecko ma się po prostu tym bawić, cieszyć. Nie można dziecka zmuszać do takiego nie wiadomo jakiego wyniku, żeby musi wynik osiągnąć. To wtedy to dziecko się niesamowicie rozwija, dlatego że już w młodym wieku podejmuje decyzję. Często tą decyzję musi podejmować sam, musi przeanalizować, dlaczego przegrał, czyli wyciągnąć sobie wnioski z tych porażek. Musi się nauczyć pewnych schematów. To też później w życiu niesamowicie pomaga. I dziecko, otrzymując takie narzędzia, powiedzmy, związane z szachami, przekładając je na inne metody życia, tak dalej, powoduje to, że faktycznie to dziecko się szybciej, szybciej dużo rozwija. I to zauważamy, że często właśnie już później na przykład dziecko, które gra w wieku 5-6 lat, nie ma problemu z maturą, nie ma tego stresu. Wiele rzeczy po prostu dużo, dużo łatwiej udaje się.
Pan wspomniał o tym, że w pandemii wróciliśmy jako społeczeństwo do szachów, no bo też siedzieliśmy w domach. Nawet gdzieś znalazłem taki tytuł w prasie: Boom na szachy w Polsce. Ale czy mamy system skuteczny, to znaczy ilość klubów, miejsc, gdzie można naprawdę nauczyć się i zacząć grać w szachy?
Swego czasu ja pamiętam z młodych lat, że było bardzo dużo klubów. Prawie każdy zakład pracy miał klub szachowy, każda miejscowość miała, nawet niektóre miejscowości większe miały po kilka klubów szachowych i później to z czasem jednak znikało, dlatego że Chodziło przede wszystkim o finansowanie. Natomiast właśnie po tej pandemii my tutaj na Śląsku już widzimy, że zwiększa się ilość zawodników, którzy mają licencję, czyli zawodnicy, którzy już grają w klubach i również zwiększyło się około 5 klubów w ciągu jednego roku. 5 klubów nowych przybyło. To nas bardzo cieszy, dlatego że te kluby szachowe wracają tutaj powiedzmy na rejon Śląska. Śląsk zresztą jest najmocniejszy, jeżeli idzie o szachy, jeżeli idzie o ilość klubów, jeżeli idzie o ilość zawodników. Od wielu, wielu lat zwyciężamy w rywalizacji młodzieży. To już też świadczy o tym, że tutaj na Śląsku szachy mają się dobrze.
No i teraz przed nami festiwal szachowy. Szachy w Ustroniu łączą pokolenia. On się zacznie w piątek, potrwa przez nieco ponad tydzień do 21 sierpnia, zresztą pod naszym także patronatem. Łączą pokolenia rzeczywiście szachy?
Tak, tutaj właśnie w Ustroniu szachy łączą pokolenia. Dużo imprez jest takich związanych niekoniecznie z szachami. Chodzi o to, żeby właśnie rodzic czy dziadek, który przyjeżdża z wnukiem, czy rodzic z dzieckiem przyjeżdża, mieli również czas na to, żeby spędzić czas razem, będąc na tym festiwalu. Między innymi zorganizowaliśmy taki rajd pieszy, gdzie jest wspaniała trasa, jest to trasa trwająca 40 minut, gdzie może właśnie iść dziadek z wnukiem bez problemu sobie, dlatego że ta trasa jest tak zrobiona, żeby dla nikogo nie była uciążliwa. Mamy mecz pokoleń. W tym meczu pokoleń będą grać rodzice ze swoimi dziećmi albo dziadkowie ze swoimi wnukami. Jest to zaplanowane na 10 szachownic na rynku. Są dyskoteki i dyskoteki ciekawe, bo dlatego, że to są dyskoteki, że w jednym dniu gramy muzykę 50., 60. lata, później 70., 80. i tak dojeżdżamy do lat 2020. Turnieje szachowe, które są przygotowane, są tak przygotowane, że mamy turniej szachowy dla dzieci do lat 8, do lat 10, do lat 12, ale mamy też turniej szachowy dla osób powyżej 55 roku życia. Mamy również turnieje szachowe przygotowane w zależności od siły gry. Dla tych najmocniejszych, dla tych słabszych i dla tych, którzy na przykład dopiero zaczynają grać w szachy. Także tutaj w Ustroniu każdy znajdzie sobie miejsce, gdzie może zagrać w turnieju.
Do czego taki festiwal ma doprowadzić? Znaczy pan już powiedział, chodzi o rodzinne przeżywanie, ale jeśli chodzi o same szachy.
My chcieliśmy stworzyć festiwal na Śląsku. Nie było takiego festiwalu na Śląsku i od 3 lat właśnie organizujemy w przepięknej miejscowości. Jest to Ustroń Uzdrowisko. Bardzo dobry klimat jest w tym mieście, dlatego też między innymi zawędrowaliśmy do Ustronia. Tutaj mamy bardzo duże wsparcie, jeżeli idzie o burmistrza, o Urząd Marszałkowski i o firmy prywatne, między innymi firma Mokate, gdzie właściciel firmy, pan Adam Mokrysz, jest sympatykiem szachów i można powiedzieć bardzo wspiera szachy wszędzie, gdzie tylko może. Zresztą jego tata grał w drugiej lidze. Kiedyś druga liga to naprawdę był poziom bardzo duży i faktycznie tych drużyn, przy tej dużej ilości drużyn to jednak był wynik bardzo dobry.
No i tutaj właśnie w tym Ustroniu się spotykamy od 12 do 21 i tak jak mówię, oprócz imprez szachowych są imprezy sportowe i kulturalne, bo jest między innymi mecz piłki nożnej, gdzie osoby powyżej 50 roku życia będą grać z młodzieżą do lat 12. To jest taka zabawa pokazująca, że sport łączy też pokolenia.
Że różne sporty się mogą połączyć również. Tak. Bywali gośćmi festiwalu w przeszłości wybitni szachiści, w tym roku zresztą też, choć może nie tak znany w Polsce, tak mi się wydaje. Viswanathan Anand, jeśli dobrze wymawiam nazwisko, indyjski szachista, mistrz świata.
Tak.
Kim on jest?
No, 2 dni temu został pierwszym wiceprezydentem Światowej Federacji Szachowej. Jest arcymistrzem indyjskim. W roku 2007 do 2013 był mistrzem świata i to jest 15. mistrz świata. Postanowiliśmy sobie, że na ten festiwal zapraszamy takich najwybitniejszych na początku szachistów. I pierwszym był Anatolij Karpow, który był w roku 2020. To już nie trzeba wspominać, to nawet dużo osób nie grających w szachy zna te nazwisko Karpow.
Mhm.
Następnym naszym gościem był Kasparow.
Mhm.
Kasparowa też nie musimy wspominać.
Też nie trzeba, Gary Kasparow.
Tak,
No ale to jak wam się udaje ściągnąć tak wybitnych szachistów?
no udawało nam się to dzięki temu, że mieszkaniec Katowic, pan Łukasz Turlej, był wiceprezydentem Światowej Federacji Szachowej i dzięki jego kontaktom udawało się nam nawiązywać kontakty i zapraszaliśmy ich do siebie. I udało się, w tej chwili mamy właśnie już trzeciego mistrza świata. Naszym marzeniem jest to, żeby w Ustroniu powstał park szachisty. W parku tym szachistym chcielibyśmy przedstawiać sylwetki najlepszych szachistów świata, ale również szachistów Polski i żeby to było takie miejsce, gdzie każdy sobie może przyjechać, zagrać w szachy, pooglądać, żeby to było takie miejsce typowo szachowe. Takie jedyne miejsce nie tylko na Śląsku, ale również i w Polsce. I o tym marzymy, że jak już będzie po piątym festiwalu, 5 tych festiwalów zorganizujemy, to o tym pomyślimy, żeby faktycznie taki park powstał w Ustroniu.
Wspomnieliśmy o Janie Krzysztofie Dudzie, polskim mistrzu świata, zdobywcy Pucharu Świata także. Kiedy usłyszymy o następnym, kiedy i jakie są szanse na to, że o Polsce, o polskich szachistach znowu świat usłyszy wkrótce?
Polska młodzież zalicza się do czołówki światowej. Bardzo często zdobywają mistrzostwa świata, jeżeli idzie o juniorów, mistrzostwa świata w mistrzostwach Europy. Polska należy do czołówki światowej. Z tego czasu to było przez bodajże 3 lata, było tak, że była najlepsza. Myślę, że wyniki, które zostały teraz na olimpiadzie, bo też skończyła się olimpiada szachowa, to jest największa impreza światowa, gdzie przyjeżdża ponad 180 krajów. Tam wszystkie kraje prawie przyjeżdżają na tą olimpiadę. Polska reprezentacja kobiet zdobyła 6. miejsce, natomiast mężczyźni zajęli 9. miejsce. To świadczy, że cały czas jesteśmy w czołówce światowej.
Bardzo dziękuję. Andrzej Matusiak, prezes Śląskiego Związku Szachowego. Przypomnijmy, festiwal szachowy Szachy w Ustroniu łączą pokolenia od piątku najbliższego do 21 sierpnia, także pod naszym patronatem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Rozmowa poranka. Radio M 107,6 FM.